Most Historia pewnej znajomości. Pod takim tytułem Stowarzyszenie Impakt z Kielc przygotowuje wyjątkową sztukę teatralną. Wyjątkową, bo wezmą w niej udział w większości aktorzy amatorzy. Dla wielu z nich występ na deskach teatru będzie spełnieniem marzeń, a celem tego projektu jest zbliżenie pokolenia osób młodych i starszych, mówi pomysłodawca spektaklu Krystian Łata.
Głównie chcieliśmy zaangażować młodzież w wieku od piętnastego do dwudziestego piątego roku życia, jednak mieliśmy też, to było moje takie zamierzenie, aby zaangażować również i seniorów. Stąd też powstał pomysł, aby zrobić projekt, który będzie angażował wszystkie tak naprawdę grupy wiekowe. Tak, mamy i dzieci, i młodzież, dorosłych, a także seniorów, więc myślę, że dokonaliśmy, co planowaliśmy.
Ten projekt ma na nas duży wpływ, dodaje Kinga Milcarz, która jest w niego zaangażowana.
Uwielbiam teatr i uwielbiam inicjatywy społeczne, które mogą coś zmienić. A ta inicjatywa na pewno coś zmieni, bo ja już widzę w uczestnikach, w każdym z uczestników widzę przemianę i, i zmianę stosunku w ogóle do samego siebie i też do innych właśnie, do też tej relacji między młodymi i starszymi. Przyjście na spektakl i obejrzenie go może wprowadzić jakąś zmianę w widzach.
O tym projekcie jeszcze dzisiaj u nas usłyszycie.